Dzisiejsza transformacja energetyczna otwiera zupełnie nowe możliwości zarabiania na rynku energii. Rosnąca zmienność zapotrzebowania na energię oraz potrzeba stabilizacji krajowego systemu elektroenergetycznego sprawiają, że usługi rynku mocy i usługi systemowe zyskują na znaczeniu. Operatorzy systemu przesyłowego potrzebują coraz więcej podmiotów, które są w stanie szybko reagować, bilansować sieć i zapewniać odpowiednią rezerwę mocy. Udział w rynku mocy gwarantuje wynagrodzenie za gotowość do dostarczania energii w momentach szczytowego zapotrzebowania, a rozwój nowych technologii sprawia, że daje to ogromne możliwości. Z kolei usługi systemowe, takie jak regulacja częstotliwości, usługi elastyczności, stanowią dodatkowe źródło przychodów dla tych, którzy dzięki systemowi do zarządzania EMS potrafią zapewnić szybką i precyzyjną reakcję na potrzeby operatora. W efekcie transformacja energetyczna nie jest wyłącznie wyzwaniem, to przede wszystkim ogromna szansa biznesowa. Ci, którzy już dziś zaczynają budować kompetencje i inwestować w elastyczność, mogą stać się kluczowymi uczestnikami nowego rynku energii i czerpać z tego wymierne korzyści finansowe, a także zwiększać swoją konkurencyjność. Jako Ogólnopolska Transformacja Energetyczna wspieramy naszych klientów na każdym etapie tej drogi, od kwalifikacji technicznej i formalnej, przez projektowanie rozwiązań dopasowanych do specyfiki instalacji, aż po pełne wdrożenie systemów umożliwiających świadczenie usług systemowych.